Bracia, niech grzech nie króluje w waszym śmiertelnym ciele, poddając was swoim pożądliwościom. Nie oddawajcie też członków waszych jako broni nieprawości na służbę grzechowi, ale oddajcie się na służbę Bogu jako ci, którzy ze śmierci przeszli do życia. I członki wasze oddajcie jako broń sprawiedliwości na służbę Bogu. Albowiem grzech nie powinien nad wami panować, skoro nie jesteście poddani prawu, lecz łasce. Jaki stąd wniosek? Czy mamy dalej grzeszyć? Dlatego, że nie jesteśmy już poddani prawu, lecz łasce? Żadną miarą. Czyż nie wiecie, że jeśli wydacie samych siebie jako niewolników na posłuszeństwo, jesteście niewolnikami tego, komu jesteście posłuszni? Bądź niewolnikami grzechu, co wiedzie do śmierci, bądź posłuszeństwa, co wiedzie do sprawiedliwości. Dzięki jednak niech będą Bogu za to, że gdy byliście niewolnikami grzechu, daliście z serca posłuch nakazom tego nauczania, któremu was poddano, a uwolnieni od grzechu oddaliście się w niewolę sprawiedliwości. Święty Paweł tutaj w tym fragmencie dotyka odwiecznej walki dobra ze złem, która się dokonuje w sercu każdego człowieka. Mówi, że chrześcijanin nie powinien być poddany grzechowi. Grzech nie powinien nad wami panować, skoro nie jesteście poddani prawu, lecz łasce. Jaki tutaj jest sposób działania? Mianowicie, jeżeli ktoś jest poddany prawu, czyli chce sam prawo wypełniać, to wówczas okazuje się, że jego siły są niewystarczające. Skoro zaś też chce prawo wypełniać, ale jest skupiony na Bogu i oczekuje Jego łaski, jest na tą łaskę otwarty i prosi Boga, żeby Jego miłosierna łaska go prowadziła, wówczas Bóg pozwala nam w swojej łaskawości nie poddawać się grzechowi, ale ściśle wypełniać swoją wolę. Przez miłość do Niego, przez swoją miłosierną miłość do każdego z nas. Tak oto trwanie w łączności, w wierze i miłości z Bogiem jest sposobem na prowadzenie życia godnego chrześcijanina w wolności, jako niewolnik Boga. Kiedy zaś nie jesteśmy w łączności z Panem, to nawet jeżeli byśmy chcieli wypełniać przykazania Boże, to się potkniemy i upadniemy. Niech Bóg będzie zawsze z nami, abyśmy byli w Jego łasce, abyśmy byli otwarci w miłości, prowadzeni przez Niego. A wszystko to dzięki zmartwychwstaniu Chrystusa, któremu niech będzie wieczna cześć i chwała. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.